No i co? Co znalazłem? Zobaczcie sami. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Night, witam was w drugim odcinku z serii Astroneer Powrót. Okej, może na wstępie. Co tu się stało, nie mam pojęcia, teraz to zauważyłem. Co się zmieniło od ostatniego odcinka? Na pewno mamy tutaj średnią turbinę wiatrową, którą ja sobie przytargałem. Nie wiem, czy to było na odcinku, chyba nie. I mamy więcej paneli słonecznych. Poza tym byłem trochę na ekspedycji i znalazłem glinę, która przyda nam się do tworzenia turbin wiatrowych i miedź, znaczy malachit na razie, bo to musimy przetopić, by była miedź i wtedy będziemy w stanie tworzyć tutaj jakby lepsze, nie tyle co lepsze, co więcej tutaj jakby energii będziemy mogli tworzyć. Okej, znalazłem też coś ciekawego, co na pewno nam się przyda. Co tutaj dostaniemy? Bajty dostaliśmy, super. Okej. Byłem sobie na wyprawie i znalazłem wczoraj coś dziwnego i zaraz do tego przejdziemy, tylko że zrobimy sobie, tylko że dzisiaj jeszcze chciałbym przejść do jaskini. Ale myślę, że najpierw znajdziemy, a raczej pokażę wam to, co znalazłem. Rozwinąłem też nasze tutaj ścieżki tlenowe, ponieważ według mnie jest to bardzo potrzebne, jeśli chodzi o w ogóle jakąkolwiek tutaj mobilność, że tak to ujmę, i poruszanie się po planecie. Dużo dosyć wczoraj chodziłem i naprawdę tego jest bardzo dużo. I znalazłem coś ciekawego. Nie wiem, co to tak dokładnie jest, w sensie, znaczy ja wiem, co to jest, ale jaką to ma funkcję taką jakby praktyczną, nie mam pojęcia. Ja to po prostu znalazłem, wiem, że to ma jakieś misje z tym są związane, ale co to tak naprawdę robi, nie wiem. Jeśli wy wiecie, możecie napisać w komentarzu. Oczywiście ja za wszystkie komentarze dziękuję i też zachęcam do zostawiania ich, ponieważ to na pewno pomoże mojemu kanałowi, bo jest aktualnie tragicznie. W ogóle teraz zauważyłem i przypomniałem sobie, że pod shiftem można biegać. Także no, widać, że trochę nie grałem. Nie wiem, czy idę w dobrą stronę. Tak, już to widać. To jest to. Ja tutaj może zbliżę albo nie. Nie wiem, zobaczę. Raczej to już widać, jest to ogromne przed nami. Okej, tutaj mamy żywicę, ja jej aktualnie nie potrzebuję. I właśnie to jest to, co tutaj jest. Co to jest? Nie mam pojęcia. Nie zbliżałem się do tego, bo po prostu chciałem to zrobić z wami na odcinku. Ja wiem tyle, że to na pewno emituje światło wieczorem. Tak jak jest ciemno. Nie wiem, jaki tu jest cykl dnia i nocy. Tylko że nie mamy tutaj tlenu, żeby tu dojść. Także tu już się robi problem, ale widzę, że tutaj jest złożony i my sobie go weźmiemy. Okej.
Okej, tutaj sobie już wyszedłem na to i mamy taką platformę z takimi jakby wysypkami i tutaj się coś podłączyć. Ale co ja tu mogę podłączyć, nie mam pojęcia, dlatego może sprawdzimy sobie dziennik misji. Aktywuj komnatę przejścia. Okej, czyli to się nazywa pewnie komnata przejścia. Ale może nie dzisiaj. Ale jest też rzecz, którą chciałbym wam pokazać i zaraz do niej przejdziemy. Okej, jesteśmy na miejscu, dosłownie to, co znajduje się za rogiem. Tam jest ta dziwna struktura. No i co? Co znalazłem? Zobaczcie sami. Znalazłem coś takiego. To jest rozbita baza, coś takiego. I widzę, że tutaj są rzeczy. Ja ostatnio sobie tutaj zbierałem i byłem tutaj, lecz nie wszystko udało mi się zebrać. Mamy mały piszczący klakson, także my sobie go weźmiemy, myślę. Światło robocze i ciekawy obiekt, który robi coś takiego. Tych ciekawych obiektów jest bardzo dużo, ale... O! Inny dźwięk tym razem. Dziwne. Ciekawe, co się stało. Tutaj niestety jest zepsute. O! Mała turbina wiatrowa. Okej, musiałem trochę grę przyciszyć, bo włączył się ten dziwny efekt dźwiękowy, a będzie muzyka na filmie, także trochę mi to nie odpowiada. I mamy kulę. Kula grawitacyjna. Czy ja mogę ją... O! Mogę jej użyć, ale czy ja mogę nią jechać? O. O. Mogę. O! Czyli teoretycznie mamy jakiś pojazd. Także bardzo fajnie. Zobaczymy, jak to jeździ. Na razie jeździ to dosyć słabo. Także no... O, można tym skakać, fajnie. Super. Okej, mamy pojazd, słuchajcie. Okej, ja tutaj dojeżdżam naszą kulą do naszej bazy. Przy okazji zapomniałem powiedzieć, że znalazłem też wczoraj drugą baterię. Także to już wiecie, że mamy drugą baterię. I co? Może na tą chwilę udamy się do cave'a. Tylko że potrzebujemy się do tego odpowiednio przygotować. Na pewno musimy wrzucić wszystkie rzeczy, które nam się aktualnie nie przydadzą. I chciałbym tą turbinę wiatrową umieścić sobie tutaj, żeby ona nam generowała prąd. Nie wiem, ile mam wziąć złożonych, także wezmę na tą chwilę tyle. I co? Idziemy sobie do cave'a. Tylko gdzie był ten cave? O ile dobrze pamiętam, cave był w tą stronę. Także my właśnie tutaj idziemy. I to chyba jest tutaj. A nie, to jest dziura po tym, jak ja coś kopałem. Nie pamiętam, gdzie ja miałem tego cave'a. Myślę, że go znajdę, albo już go znalazłem. Bo nie ma sensu, żebym tutaj zanudzał, tylko po prostu najlepiej zrobić cięcie i wrócę do was, jak odnajdę cave'a. Okej, znalazłem tego cave'a, trochę mi to zajęło.
I schodzimy na dół, tylko tu trzeba być bardzo ostrożnym, ponieważ tu jest takie zejście, no nie powiem, dosyć nieprzyjemne, także ja nie wiem, jak byśmy mogli sobie tutaj to wybudować. Także myślę, że najrozsądniejszą opcją będzie stworzenie czegoś takiego, tylko że ja to źle trochę zrobiłem. Okej. Myślę, że to już będzie całkiem w porządku, byleby teraz się nie zabić. I jesteśmy na dole. Jesteśmy w jaskini, drodzy Państwo. To tutaj musimy sobie zrobić jeszcze wyjście, gdyby trzeba było wyjść. Bo raczej nie chciałbym tu siedzieć. O! I mamy, drodzy Państwo, materiał, który chyba posłuży nam za baterię. I mamy też generator prądu. Także bardzo dobrze nam się tutaj trafiło. Widzę. Mamy generator prądu. To czy my go potrzebujemy? I on wytwarza 9 mocy. Chyba przyjdę po niego po odcinku, ale zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy sfaleryt, tak? Tak, sfaleryt. Mamy cynk, drodzy Państwo. Mamy cynk. Także naprawdę postęp jest coraz większy. Możemy sobie pozwolić na więcej rzeczy. Ale chciałbym zostawić sobie trochę miejsca w ekwipunku na inne materiały, które mam nadzieję, że też tutaj znajdziemy. Może ja nie będę tutaj zanudzał i po prostu wrócę do Was, jak znajdziemy coś lepszego. Okej, znalazłem jakieś różowe słupki. Kwarc. Mamy kwarc. To czym on jest i co on robi, nie mam pojęcia. Myślę, że zaraz się dowiemy. Materiał szklany to jest. Jest to materiał szklany. Ciekawe. Ciekawe, co za jego pomocą możemy stworzyć. Ja sobie go nazbieram tak troszkę. Nie wiem, jak on nam bardzo będzie potrzebny. Ale czy mamy tutaj coś ciekawego oprócz cynku? Chciałbym też aluminium zdobyć, ponieważ aluminium na pewno się przyda. I tu jest coś, co mnie goni. To jest chyba coś chemicznego. Tak, to jest toksyczne. Trzeba byłoby to zniszczyć. Okej, zniszczyliśmy to. Tylko czy ta kula może się... O, okej. Tutaj, jak widzicie, są też rośliny, które nie są przyjaźnie do nas nastawione. Jest ich dużo. Na niektóre trzeba uważać, żeby nie wdepnąć. Ale tutaj nie widzę nic, co by nam się przydało tak bardziej. Niestety. Także chyba słaby cave się trafi. Okej, myślę, że zbieramy sobie jeszcze troszkę cynku. Nie ma potrzeby więcej. Oj, czy tu jest zejście na dół? Tak, mamy tu zejście na dół. Także myślę, że można to zwiedzić. Ale nie mamy chyba wystarczająco właśnie złożonego. Chociaż myślę, że damy radę, tylko że nie mam jak tutaj zbudować sobie żadnej kładki, żeby tu w ogóle zejść. Także myślę, że trzeba zrobić coś takiego. O, obym teraz nie spadł. Mamy tlen, to najważniejsze.
Okej, myślę, że nie ma sensu po prostu schodzić tutaj. Albo jest sens. Zobaczymy, co tu w ogóle znajdziemy. Bo chciałem się teraz wycofać, ale jednak YOLO. Idziemy. O Jezu. O. <laughs> Ale to było dziwne, ten mój dźwięk. Sfaleryt i ten kwarc, ale tutaj nic ciekawego więcej nie widzę. O, w ogóle inne kolory tutaj są. Te tutaj gruntu i w ogóle. Tutaj nie ma nic ciekawego. Ciekawe. Jaskinie w tej grze są naprawdę ładne. Tylko że trzeba uważać czasem. Tu jest znowu zejście na dół. Czy tu jest coś ciekawego? W ogóle nie wiem, czy ja potem wrócę. Zobaczymy. Czy się uda. Nie no, ja jestem taki, myślę, że się uda. Tutaj nie ma nic ciekawego. Nadal trzeba uważać, bo jak się w to wdepnie, to wtedy będzie ciężko z nami. Myślę, że tutaj powoli sobie zejdziemy. Aha, dokąd? Donikąd, super. Chyba nie ma nic więcej ciekawego w tej jaskini. Okej, jestem w naszej bazie już. Wróciłem z tamtej jaskini, ale niestety nie mieliśmy nic ciekawego tam i jest straszny syf na razie tutaj w naszej bazie, także będzie trzeba coś z tym zrobić. Myślę, że teraz odbierzemy sobie misję, bo tutaj dostaliśmy jakieś przedmioty za nie. Podróż po kuli. Kosmetyka zdezorientowany. Wow, dostaliśmy coś. Co dostaliśmy? Droga wędrowca. Dostaliśmy jakąś kosmetykę. Ale co to za kosmetyka? Nie mam pojęcia. Tutaj nie widzę żadnej naszej. Porowata to też nie. Ciekawe, co dostaliśmy. Nic nie widzę tutaj. Chyba że tutaj jakaś... O, jest! Jest i tutaj nasza emotka. Ale ja emotek nie używam, także mi się to nie przyda. Ale cieszę się, że coś takiego dostałem. Okej, myślę, że teraz przejdziemy sobie do zrobienia pieca, który na pewno się przyda. I jest to piec do wypalania. Nie wiem, czy ja go tutaj znajdę. To jest piec do wytapiania. Piec do wytapiania trzeba odblokować. Jeden złożony i dwie żywice. Dwie żywice, jeden złożony. Piec do wytapiania. Jest! Także my sobie go stworzymy, ale czy mamy platformę? Mamy platformę. Także świetnie. Mamy na czym ten piec postawić. I za pomocą tego pieca będziemy sobie przepalać te materiały. A jak to będzie wyglądać? Zaraz zobaczycie. Chciałbym jeszcze zobaczyć, jak się robi małe magazyny. Średni magazyn, dwie żywice. Trzy żywice mamy na jedno. Chciałbym dostać dwa magazyny. Także przydałoby się tej żywicy jeszcze poszukać. Czy my tu mamy ją gdzieś w pobliżu?
Tam jest, ok, także my sobie tam podejdziemy. Po co jest nam ta żywica? O, tu mamy cave'a kolejnego. Dlaczego ja tutaj nie poszedłem? Nie mam pojęcia. Dobrze, pokażę wam, po co nam są potrzebne dwa magazyny. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie w tej grze. Także zaraz zobaczycie. Pozbieramy sobie ich trochę więcej, bo no po prostu przyda się, żeby składować te wszystkie rzeczy, które sobie przynieśliśmy z tego cave'a. O, zaktualizowało nam zadanie. Ok, ile tego mamy? 6-7 sztuk. Powinno być 8, bo parzyście, ale powiedzmy, że jest ok. Dobrze, w takim razie wracamy. Tutaj do tego cave'a myślę, że podejdę sobie samemu po odcinku i po prostu wtedy coś tam znajdę. Jeśli nic nie znajdę, no to po prostu wrócę do bazy z niczym, że tak to ujmę. Tutaj zrobimy sobie, żeby było równo i wydrukujemy sobie więcej tutaj naszych... Znaczy wydrukujemy sobie nasz pierwszy magazyn. To się dosyć szybko drukuje, myślę. Nie ma potrzeby tutaj cokolwiek robić. Podkładamy sobie już tutaj. Jak widzicie, tutaj nam automatycznie przeskakuje i po to są właśnie magazyny, żeby za pomocą takiego magazynu, który sobie ustawimy tutaj i sobie go rozłożymy, żeby automatycznie nam tutaj skakały te itemki. Możemy sobie ich wrzucić dużo i za każdym przepalonym itemkiem będzie się wrzucał nieprzepalony, a ten przepalony będzie się wrzucał na magazyn, także to jest też spoko. Można tego naprawdę zrobić dużo. Nie trzeba się martwić o miejsce, można tu podpiąć też inne magazyny, które są większe i mają większą pojemność. Także to jest bardzo ok według mnie. Podkładamy sobie tutaj to wszystko i mamy malachit. Malachit też chciałbym sobie przepalić. To już najpierw przepalmy sobie to. No i co? Może zaczynamy. Jak widzicie, tutaj nam się przepala, coś tutaj rośnie, jest to cynk. Tutaj od lewej do prawej prawdopodobnie jest kolejność tego, co się przepala. To jest bardzo fajny efekt płomienia. Taka ciekawostka, kiedyś na początku takiego efektu nie było i w ogóle to wszystko wyglądało inaczej. Gra naprawdę od wersji pre-alpha czy tam alpha przeszła ogromne zmiany. Jeśli kogoś to interesuje, może sobie obejrzeć zdjęcia lub gameplaye, bo są takie na YouTubie, ale myślę, że na innych platformach też się znajdą. Jak widzicie, tutaj nam się odkłada ten cynk i z cynku możemy robić co? Czy mam to w ogóle odblokowane? Małe baterie. Możemy tworzyć małe baterie. No, musicie przyznać, że na pewno się one przydadzą, także ja sobie zrobię na razie dwie. I sobie tutaj przypnę.
Żeby nam się tutaj to elegancko robiło. A, i w poprzednim odcinku chyba mówiłem, że tutaj też znaczy między innymi będzie energia i właśnie tlen, który jest tutaj w tym jasno-niebieskim, wręcz takim neonowym niebieskim kablu. No jest taka poświata po prostu. To właśnie oznacza, że tlen się przesyła. O, mamy szkło! Super, mamy szkło. Z tego co wiem, to ze szkła można zrobić coś ciekawego. Także ja sobie otworzę nasz tablecik i gdzieś tutaj było coś takiego jak zbiornik tlenu za 2000 bajtów. Pojemnik z możliwością ponownego napełnienia, który zwiększa pojemność tlenu o jeden plecak. Nie wiem, czy to robić. Możecie napisać swoje jakby tutaj przemyślenia w komentarzach, czy to robić, czy się to opłaca. Nie mam pojęcia. No ale okej. Widzę, że tu mam jeszcze jedną kulę, która nam się nie chce zbadać. I chyba więcej takich kul nie posiadamy. Mamy malachit, także ja sobie go trochę pozbieram. I na pewno trzeba będzie zrobić takie miejsce do magazynowania tego wszystkiego, bo tego jest naprawdę bardzo mało miejsca, bardzo dużo znaczy jest tego wszystkiego i jest mało miejsca do składowania. Także ja myślę, że tą kulą sobie odejdziemy na chwilę. Mogę ją sobie przenosić w rękach, także fajnie. Wyspecjalizowana kula rekreacyjna oferująca doskonałe urozmaicenie dla astronierów i innych czujących istot. Ciekawe, co mają na myśli pisząc innych czujących istot. Nie mam pojęcia, ciekawe. Tutaj nam się przepala miedź. Czy coś możemy zrobić z miedzi? Chyba było coś. Małe fotoogniwo. Czy mamy tutaj miejsce? Teoretycznie mamy. Także myślę, że sobie takie zrobimy. Ile to tworzy mocy? Jedną moc. Zawsze to jakaś tam jedna moc więcej. Także myślę, że sobie to użyjemy. Tutaj coś słabo to idzie, bo pewnie nie ma już w ogóle prądu, tak? Także trzeba trochę podratować sytuację za pomocą generatora. Co do tego generatora, który znaleźliśmy. Czy będę go brał? Nie mam pojęcia. Tutaj też bajty widać, ile zostało, ile jest bajtów na minutę, bardzo mało. Myślę, że trzeba na chwilę wyłączyć to i poczekać po prostu, aż będzie jakiś prąd. Ok, skończyło się nam tutaj drukować, także mamy wydrukowaną platformę. Myślę, że tutaj będzie trzeba coś zrobić, żeby tu było więcej miejsca. Ale to myślę, że już po odcinku to wszystko poogarniam. I ok, mamy teraz miejsce, żeby sobie zrobić trochę platform. Tylko że problem jest taki, że nie mamy już żywic. Ale to nic nie szkodzi. Myślę, że to sobie załatwię po odcinku. W takim razie dziękuję Wam za dzisiaj i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!